Powrót do raju. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, za mną tutaj na ścianie kiedyś był namalowany obraz Adama i Ewy w ogrodzie Eden przy drzewie poznania dobra i zła. Początek historii człowieka jest naznaczony historią grzechu. A koniec Pisma Świętego w Apokalipsie Świętego Jana jest zakończony opisem raju, który Bóg przygotował tym, którzy skorzystają z Jego odkupienia. Dlaczego Bóg nie przebaczył, można powiedzieć, w raju Adamowi i Ewie, tylko ich ukarał, wygonił z raju? W opisie pierwszego grzechu widzimy, jak wąż, szatan, przez kłamstwo spowodował to, że ludzie przekroczyli Boże przykazanie, że ludzie wybrali swoją drogę, chcieli poznać dobro i zło i zgrzeszyli. I kiedy potem Bóg zbliżał się, oni zaczęli się przed Nim chować, ukrywać się. To spowodowało, że zaczęli się Boga bać. Grzech spowodował oddzielenie. Kiedy Bóg zaczął szukać i wołać: gdzie jesteś, Adamie? On odpowiedział: usłyszałem Twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, które ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich, na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę. Dalej Bóg opisuje karę, którą będzie ponosić kobieta i karę, którą będzie ponosić mężczyzna, ponosił za to, co zrobili. Ale dlaczego Pan Bóg wygonił ich z raju? Czy dlatego tylko, że zgrzeszyli? Zobaczcie, jest taki jeden ważny szczegół, który może często nie zauważamy.
Otóż Adam, kiedy Bóg pyta go, czy zgrzeszyłeś, nie przyznaje się do winy, ale zrzuca winę na Ewę. To niewiasta, którą postawiłeś przy mnie. Czyli ta kobieta, którą ty mi dałeś, ona spowodowała, jakby jest powodem mojego grzechu. Kiedy Bóg pyta niewiasty, ona mówi, to nie ja jestem winna, to szatan, który mnie zwiódł, on jest winny. Czyli zrzucają winę jedno na drugie, a w efekcie nie przyznają się do swojego grzechu. I Bóg, gdyby oni się przyznali, gdyby żałowali, z pewnością by im darował, okazałby im swoje miłosierdzie. Ale niestety nie potrafili się przyznać i przez to utracili raj. I zaczęli żyć, znając dobro i zło, doświadczając dobra i zła i czyniąc dobro i zło. I tak rozpoczęła się nasza wędrówka przez tę ziemię naznaczoną cierpieniem, grzechem. I każdy z nas jakby żyje w tym momencie, że cały czas kosztujemy owoców poznania dobra i zła. I każdy z nas doświadcza jakiejś niesprawiedliwości i ma co przebaczyć innym i też potrzebuje przebaczenia. Dziś wyruszamy na drogę, która wiedzie nas na nowo do raju. Co zrobić, żeby tam wejść? Co zrobić, żeby stać się godnym powrotu do miejsca, gdzie Bóg czeka na nas, gdzie Bóg nas zaprasza. Otóż widzicie, Bóg wyszedł jeszcze raz do każdego z nas w Jezusie Chrystusie. I On pokazał nam drogę powrotu, czyli drogę prawdy. Bo widzicie, kiedy nas ktoś skrzywdzi, to pierwszą rzeczą, którą oczekujemy od tego, który nas skrzywdził, jest to, żeby się przyznał do winy, żeby wyznał swój grzech. Tak jak Bóg oczekiwał tego, żebyś Adam i Ewa się przyznali. Tak i Bóg oczekuje od każdego z nas, żebyśmy się przyznali do naszych grzechów. I tylko wtedy możemy żałować. I wtedy też możliwe jest zadośćuczynienie, które jest potrzebne. Drodzy, kiedy mówimy o przebaczeniu, wielu z nas staje przed oczami konkretna osoba, która nas skrzywdziła, albo konkretne osoby. I ból taki, że wolelibyśmy tej osoby nigdy na oczy nie widzieć. I często jesteśmy tak jak ten Adam i Ewa, schowani w jakimś ogrodzie, za jakimś murem, za jakimś drzewem i boimy się nawet myśleć o tym, bo wywołuje to tak wielki ból.
I też bólem jest przyznać się. I boimy się przyznać do tego, że my też jesteśmy tymi, którzy skrzywdzili, którzy są powodem łez dla innych ludzi. I często myślimy tylko o tym naszym bólu, a nie zdajemy sobie sprawy, że my też potrzebujemy przebaczenia, że i my potrzebujemy prosić o przebaczenie. Także wkraczając na tę drogę tych rekolekcji, decydujemy się na to, żeby stanąć w prawdzie. W prawdzie o Bogu, w prawdzie o drugim człowieku, ale przede wszystkim w prawdzie o sobie. Uznać prawdę. Jezus Chrystus, kiedy przyszedł na ziemię, to mówiono o Nim: wiemy, że drogi Bożej w prawdzie nauczasz. I to, że został tak znienawidzony przez faryzeuszów, przez uczonych w piśmie, to przede wszystkim to, że nazywał rzeczy po imieniu, że nie bał się prawdy i prawdę głosił. Ta prawda stała się powodem tego, że został znienawidzony przez tych, którzy się do prawdy przyznać nie chcieli, którzy żyli w grzechu. Natomiast ci, którzy przychodzili do Niego i stawali w prawdzie, zyskiwali odpuszczenie grzechów. On im przebaczał, okazywał wielką miłość i miłosierdzie. Ci skorzystali. I my też na tyle skorzystamy z Bożego miłosierdzia, na ile staniemy w prawdzie. Jeżeli jesteś gotowy stanąć w prawdzie, to zapraszam Cię na tę drogę rekolekcji o przebaczeniu. To jest droga bardzo trudna, bo często nam się wydaje, że chodzi o tego drugiego człowieka, żebym ja mu przebaczył, żebym ja się z nim pojednał. Ale jeszcze jest ważniejsze to, żeby samemu przyjąć przebaczenie, żeby prosić o przebaczenie Boga, drugiego człowieka, że ja potrzebuję przebaczenia, że ja sam sobie potrzebuję przebaczyć. To jest też wielkie, wielkie wyzwanie. Kiedy Bóg usunął pierwszych rodziców z raju, postawił tam cheruby, żeby Adam i Ewa nie skosztowali z drzewa życia. Dziś my mamy drzewo życia, którym jest krzyż, i z tego drzewa życia możemy czerpać przez to, że stajemy przed Nim i mówimy: Panie, przebacz mi moje grzechy. I wtedy też otwiera nam się brama raju. Brama, za którą jest drzewo życia, czyli wieczność. Do wieczności idziemy przez Jezusa Chrystusa, który powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem.
Na koniec chcę Wam jeszcze przeczytać już samą końcówkę Pisma Świętego, Nowego Testamentu, w której święty Jan Apostoł opisuje tę ostatnią drogę. Kto krzywdzi, niech jeszcze krzywdę wyrządzi i plugawy niech się jeszcze splugawi, a sprawiedliwy niech jeszcze wypełni sprawiedliwość, a święty niech się jeszcze uświęci. Oto przyjdę niebawem, a moja zapłata jest ze mną, by tak każdemu odpłacić, jaka jest jego praca. Jestem Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Błogosławieni, którzy płuczą swe szaty, aby władza nad drzewem życia do nich należała i aby bramami wchodzili do miasta. Na zewnątrz są psy, guślarze, rozpustnicy, zabójcy, bałwochwalcy i każdy, kto kłamstwo kocha i nim żyje. Ci, którzy <clears throat> ukochali prawdę, ci wejdą w bramy raju. Ci, którzy przyjęli prawdę, wejdą do Królestwa Niebieskiego. Ci, którzy ukochali kłamstwo i nim żyją, pozostaną na zewnątrz. Dziś Bóg zaprasza nas, abyśmy weszli przez bramę prawdy, bramę miłosierdzia do Królestwa Niebieskiego. Niech ta droga będzie dla nas owocna. Niech ta droga pojedna nas z Bogiem, z ludźmi i z samymi sobą, żebyśmy mieli pokój w sobie. Pokój płynący z daru przebaczenia. Pan z wami. Na tę drogę, trudną drogę prawdy, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.